Dzień dobry, dzieci. Na początku chciałam wam powiedzieć, a także dorosłym, po co są bajki. Bajki są po to, aby wzbudzać ciekawość, wesołość. Czasami są śmieszne. Bajki opisują dobre i złe przygody zwierzątek. Czasami są smutne, ale zawsze, zawsze kończą się wesoło. Bajki też uczą i wychowują dzieci. Naśladujcie zwyczaje zwierzątek, to będziecie grzeczne i mądre. Dzisiaj przeczytam wam bajkę pod tytułem Jabłko. Napisał ją i zilustrował Władimir Sutiejew, ten sam, który napisał poprzednią bajkę Tyczka Pomocniczka. Myślę, że ta bajka też się będzie wam podobała. Jako ciekawostkę powiem, że Sutiejew miał umiejętność pisania prawą ręką i rysowania jednocześnie lewą ręką. Na końcu bajki będzie muzyczna niespodzianka. Piosenka pod tytułem Małe czerwone jabłuszko, które zaśpiewam razem z mężem, dziadkiem Jankiem, z gitarą. Możecie też przy niej tańczyć. Zaczynamy bajkę. Posłuchajcie. Była późna jesień. Z drzewa dawno opadły liście. Tylko na czubku dzikiej jabłoni jeszcze wisiało jedno, jedyne jabłko. Ową jesienną porą biegł przez las zając i zobaczył jabłko. Ale jak je zerwać? Jabłko wisi wysoko, mowy nie ma, żebym do niego podskoczyć. Patrzy zając, a tu siedzi wrona i śmieje się. Hej, wrono! Zawołał zając. Zerwij mi jabłko! Wrona przeleciała ze świerka na jabłoń i zerwała jabłko. Nie utrzymała go jednak w dziobie i jabłko spadło w dół. Dziękuję ci, wrono, powiedział zając i już miał podnieść, kiedy jabłko niespodzianie syknęło jak żywe i pobiegło. Co to takiego? Przeląkł się zając, ale potem domyślił się, że jabłko spadło na jeża, który zwinięty w kłębek spadł pod jabłonią. Nadziało się jabłko na jego kolce, a jeż obudził się i przerażony rzucił się do ucieczki. Stój, stój! Woła. Gdzie mnie niesiesz moje jabłko?
Zatrzymał się jeż i powiada. To moje jabłko. Spadło, więc je wziąłem. Pobiegł zając do jeża. Oddaj mi natychmiast moje jabłko. Ja je znalazłem. Podleciała do nich wrona. O co się właściwie kłócicie? Mówi. Przecież to moje jabłko.
Kra, kra.
Zerwałem je dla siebie. Jedno drugiemu nie ustępuje. Każde z osobna wykrzykuje. To moje jabłko!
To moje jabłko!
To moje jabłko!
To moje jabłko!
To moje jabłko! Krzyk i wrzask rozlega się po całym lesie. Zaczyna się bójka. Wrona dziobnęła jeża w nos, a jeż ukuł zająca kolcami.
Ojej, ojej, ojej.
A zając kopnął wronę. Nadszedł wtedy niedźwiedź. Jak nie ryknie.
Co to ma znaczyć? Co to za hałasy?
Cała trójka do niego. Misiu, jesteś w lesie największy i najmądrzejszy. Rozsądź nas sprawiedliwie. Komu to jabłko przyznasz, niech się już temu dostanie. I opowiedzieli niedźwiedziowi, jak to było. Pomyślał niedźwiedź, pomyślał, podrapał się za nosem i zapytał.
Kto znalazł jabłko?
Ja, powiedział zając.
A kto jabłko zerwał?
Ja zerwałam, kra, kra.
Dobrze. A kto je złapał?
Ja złapałem, pisnął jeż. Słuchajcie, zawyrokował niedźwiedź. Wszyscy macie słuszność, dlatego każdy z was powinien jabłko otrzymać. Przecież jest tylko jedno, wołają jeż, zając i wrona.
Podzielcie to jabłko na równe części i niech każdy weźmie po kawałeczku.
Cała trójka chórem zawołała. Że też nie przyszło nam to od razu do głowy. Jeż wziął jabłko i podzielił je na cztery części. Jeden kawałek dał zającowi. Masz, zajączku, tyś pierwszy jabłko zobaczył. Drugi kawałek dał wronie. Weź, wrono, tyś jabłko zerwała. Trzeci kawałek jeż sam sobie włożył do pyszczka.
To dla mnie, bo złapałem jabłko. Czwarty kawałek jeż wetknął w łapę niedźwiedziowi. A to dla ciebie, misiu.
Dla mnie? A za co?
Zdziwił się miś. Za to, żeś nas wszystkich pogodził i nauczył rozumu. Każdy z nich zjadł swój kawałeczek i wszyscy byli zadowoleni. Bo niedźwiedź wydał sprawiedliwy wyrok i nikogo nie skrzywdził. <laughs> A teraz obiecana piosenka Małe czerwone jabłuszko.
Witam dzieci.
Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Za rączki się trzymają i w koło obracają. Za rączki się trzymają i w koło obracają. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko razem z dojrzałą gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko razem z dojrzałą gruszką.
Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Biegną sobie dokoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dokoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dokoła, jabłuszko gruszkę woła. Biegną sobie dokoła, jabłuszko gruszkę woła.
Dziękujemy.
Dziękujemy. To już koniec bajki. Bardzo Wam się spodobała bajka? Jak zwykle dawajcie rączkę w górę. Pamiętajcie, aby codziennie jeść jabłka, bo są bardzo zdrowe.
I gruszki też.
<laughs> Tak. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa.
Pa, pa.